Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku będę budować ładny domek z drewna i cegieł. Tak, tutaj właśnie planuję na 5 kratek wysokości. Tak, bo okna dwa razy, tutaj też cała ściana ma być na 4 bloki. I jeszcze akurat tutaj postawię, widzicie, tak za każdym razem. Tutaj postawię, tutaj właśnie też udekoruję. Tutaj pyk, pyk, pyk. I tutaj już całkiem ładnie to wygląda. Teraz tutaj szybko, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Teraz tutaj pyk, pyk, pyk. No bo widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Teraz akurat teraz zacznę drugie piętro. Zresztą tutaj też możecie dobudować lub nie. Tutaj tak postawię. O, widzicie. No i cóż, już drugie piętro zaznaczam, że ściany mają być na 4 kratki wysokości, żeby właśnie było łatwiej przebudować i było symetrycznie od góry do dołu. Nie? Teraz jeszcze tutaj pyk, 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 łatwo. No i pyk, tutaj kolejny, tutaj już powstaje kolejny kawałek domka. Dobra, teraz tutaj szybko. Zresztą co ja będę zanudzać, i tak, i tak przeskipuję. No to cóż, teraz szybki skip, trochę do przodu i za chwilę wracamy. No i teraz tutaj szybko właśnie dobuduję tutaj pyk, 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 tutaj naprawdę szybko. Tutaj właśnie też dekoracje do okien. Pyk, pyk, pyk. Teraz tutaj też. Jak to widzicie, że to na bardzo szybkim tempie buduję. Tutaj też. O. Jakie oferty ma? O. O. Ech, całkiem takie sobie. No bo teraz pyk, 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 ale szybko zasuwam. Jezu Chryste. Teraz tutaj pyk, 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 pyk. Teraz tu szybko zabuduję. Tak, teraz tutaj. Tutaj kolejne. O tutaj, tutaj też. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Okna akurat możecie sami przebudować, bo to zależy od was, nie? A i jeszcze tutaj, na to wygląda, że to trochę już tyle wygląda z tego. Ale jeśli dach, to wy sami możecie dobudować, a TNT nie musi być, ale ja planuję jeszcze wysadzić. Wow. No to pa pa. Miłego dnia.